MrMineFocus, siemano. Tak, no właśnie. A ja jeszcze sobie wy... wyłączę czat. Czy domek, pokój. Jeszcze tu z nami mieszka Deadpool. No właśnie, gwałci Sky'a po nocach. <laughs> Lol. Y, no właśnie. Wczoraj się go, wczoraj go stworzyliśmy. Nie wiem, nie gadałem z nim jeszcze o tym. A nawet ma skrzynki. No dobra, ja już idę z tego domku tu. Y, a. Ja pierniczę. Idę tu do Sky'a, Sky, Sky, Sky. Ty nie. Ty nie, ty nie. Wezmę sobie jedno dnie. No, co pokażesz, co pokażesz? Tu jest hodowla. Trz- e. Właśnie budowałem ją wczoraj, ale... Czyli kopałem ją, ale nie chciało mi się po prostu... Miałem nagrać, miałem nagrać, ale nie chciałem mi się z tego nagrywać, więc po prostu kopałem. Żeby wam udowodnić, że kopałem to tam w skrzynce, tam w domku, tam w tym naszej budowli, czy czymś w górze. Tam powinno być dużo, dużo kobla. I ja mam dużo surowców, chyba, że dużo mam żelaza i kobla. Ja się przejdę. No właśnie, Zniaksem chyba zabił. Ja idę i pokażę... Gdzie jest, gdzie jest koblo? Tu był kobl, ale jest dirt za to, który wykopałem. I był też kobl. Ale spoko. Ktoś zakosił kobla. Ale jest. Żelazo. Tyle wykopałem wczoraj żelaza, złota. No jeszcze przepalone. Lapis też sobie wykopałem. Gdzie dwa staki wsadzi? A właśnie. E, e, właśnie widzę stak i pięćdziesiąt pięć.
I, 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 i idziemy, idziemy. Mm. Ja ci zaraz pokażę. Idź tutaj do farmy trzciny, pokażemy farmę trzciny. I tu są w ogóle, tu jest, tu są zasady. Eee, budynek, w której rośnie trzcina cukrowa, należy do Teksa. Tokse. Eee, wejść można tylko za pozwoleniem Tokse. Pozdro. Chodź tu! Nie będę sam czytał. I tu jest chyba domek S K cztery cztery pięć. Jak dobrze wiem. Tu jest domek S K. Mm. U. Zbierana trzcina, wsadzasz tu. Będzie na książki enchant. Chodź tu. Zbierać też można za pozw-, nie. Za pozwoleniem Toxe P S. Y Cicho! Z wyjątkiem może wejść tylko Sky i... No i ja oczywiście. SkyZaprasza. I ja, tylko ja miałem wtedy inny nick, więc jest X V. Dobra, nie będę może czytał, bo Sky gada, więc będę wam pokazywał. Uff, Sky, zrobię ci coś. Z pieców może ko-, e, korzystać każdy, kto należy do klanu. No tu ben-, chyba będą klany tworzone, więc... Mm, jeśli ktoś będzie rozwalał mi trzcinę, wejście... <laughs> Trzy dolary. Ło! Pozdro, pozdro, tokse kropka p l. Serduszko. Musiał już być, musiał być. Chodź, pokażę ci dom tego, jak ty mówiłeś, mister, co? Tenegera, o. No to jakie cięcie? Ty nie robisz cięcia. Dobra, to ja też zrobię cięcie, jak Sky robi. I oto jest domek Tenegera. Tak. Ja idę tędy, Sky idzie inną drogą. I, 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 idziemy, idziemy, idziemy. Sky, jesteś? Zaraz, zaraz. Sky, zaraz. O, tam jest jeszcze domek, domek, domek y, Paudoti i chyba z nim mieszka narrator jeden, dwa, trzy. A, ja, ja znalazłem wejście. A, jestem tutaj pierwszy. Zresztą też jest. O, patrzcie, co ma w skrzynce. Jaki jest bogaty.
No właśnie, czy, czy wam się podoba? Co ja robię? Nie ten guzik. Skoczyłbym, ale bym stracił życie. Y Jedno i bym miał dziewięć. No, ma nawet temki nawet. Tam jest, tam jest domek, tam jest, nie. Tam też jest jeszcze jeden domek Eski, gdzie jakaś budowla. Gdzie? Jak ja jestem w tym domku, to nie ja. Właśnie jestem za tobą. Dobra, to... To było prowadzenie. Chociaż nie, jeszcze u Paulety nie byliśmy. Co? Ehe, tak, tak, tak. Y, to teraz idziemy tam do Paulety. Ło, lecę! I ja... Y, y, I tak, Sky. Ja już jestem u Paulety. Paulety, Paulety. Tu ma takie kobly i w ogóle, bo kopała. Ło. Nie mordujcie. Ona tutaj tak wykopała, bo dopiero co zaczęła, bo jej się tam ktoś jej zniszczył domek i w ogóle, i potem go wyrzuciliśmy i znowu jest. Znaczy ten, Resinox nudziło mu się. Ja już właśnie powiedziałem. I dobra. I teraz już, teraz już ukaraliśmy Resinoxa. I teraz jak Resinox po prostu jeszcze raz coś takiego zrobi, powiedział, że już nie będzie tak trollował. A jeszcze raz jak coś takiego zrobi, to już po prostu wywalę go z whitelisty. I jak chcecie, to kto ma powyżej trzydziestu widzów, tak jak Sky napisał w pierwszym odcinku, to może wbić, składa podanie do mnie albo do Sky'a. Daj, dodaję Sky'a na Skype'ie, a potem rozmawiamy z nim ogólnie. A. Chodź na spawn. Jak ktoś będzie wchodził na serwer, od razu się zespił tutaj na Ender Chestie. Jeszcze nic nie mam. I zasady. Zasady. Y Sky, czytaj zasady. Ja czytałem tamto odcinek, to czytaj zasady. Biegnę do Sky. Ja biegnę do domku. Nie gryfujemy. Czyli bo jeszcze nie ma tego. Nie ma jeszcze, nie ma jeszcze pluginu na klany. Ale jak już będzie, to już będą wszyscy mogli robić klany i na spokojnie będzie nawalanka. Klepy.
Mm, tak. Czyli to nie jest trzeci gdzieś domek. Tut-, tutaj sobie może każdy zamieszkać, każdy początkowy grać. Bo my do nas, tylko do nas, do naszego tak jakby klanu, czy nie wiem, gildii, bo nie wiem, czy będą gildie, czy klany, bo jeszcze o tym nie myślałem. Yy, to nie wiem, ale ja bym wolał raczej chyba klany i po prostu u mnie w klanie jest na pewno jest Sky, jestem ja, Sky, jest, yy, jest yy, Deadpool. No właśnie, Deadpool, mamy Deadpoola, mamy Deadpoola, jest, mamy demona. Yy, Deadpool i jest jeszcze ten Resinox i Toxa. I S K, jak dobrze wiem. Znaczy wszyscy, nie, Blame nie. Wszyscy, co tam mieszkają, Paudoty i ci wszyscy są u nas w klanie, ale oczywiście takimi jednymi z najlepszych to jest właśnie Sky, S K, ja, Toxe i, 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 i. Nie, i Resinox, bo wszyscy mamy sety i w ogóle. Tylko nasza czwórka czy tam piątka, nie pamiętam. No właśnie, ma diaksową klatę. Cheater. Nawet mi nie dał jednego diaksa, że nawet dwóch diaksów nie dał, żebym sobie zrobił miecz. Ty chamie. Po co mi twój? Nie, nie chcę, ja mam swój. Ja sobie, ja sobie zaraz pójdę. O właśnie, zaraz, zaraz w drugim odcinku będziemy szli do kanionu, bo znalazłem fajny cave i będziemy tam szli. Znaczy w trzecim, nie w trzecim, sorry. Nie, w trze-, to było wprowadzenie, a w trzecim odcinku już się zacznie przygoda. Dobra, to... No. I patrz, jak dobijemy do... Dobijemy... Cicho. No dobra, jak chcecie, subskrybujcie i... Yy, jak dobijemy do iluś tam łapek, na przykład do ilu? Pięciu? Do dziesięciu łapek dojdą, po prostu dojdą dwie, trzy osoby na whitelistę. Coś koło tego. I pisać swoje niki w komentarzach i nie wiem, na przykład y, jakiś kom zaje fajny film, Skyman albo MrMineFocus i po prostu i piszcie swój nick i my was wtedy wylosujemy dwie czy tam trzy osoby, które dojdą. Nie, nie, z komentarzy po prostu wylosujemy kilka osób albo wybierzemy. Chodź. No właśnie i Sky, chodź tu. Trzeba się pożegnać. Tu. No. Jaki koleś.
Ja nie mam lagów, ty masz lagi. Gdzie ja idę? <laughs> No ja też. Cześć.